Witam ponownie na kanale Erotic Med. Dziś mam kolejny bardzo ciekawy temat, a mianowicie temat kuleczek do ćwiczeń mięśni dna miednicy. Są to tak zwane popularnie kuleczki gejszy. Bardzo często o nie pytacie, w związku z czym postanowiłyśmy nagrać filmik, który wyjaśni, jak dobrać pierwsze kuleczki Kegla i do czego one w ogóle służą. Czy każda pani musi ćwiczyć mięśnie Kegla? Każda pani i każdy pan powinien te mięśnie ćwiczyć. Ta partia mięśni, jak każda inna, wymaga uwagi z naszej strony i warto zadbać o jej dobrą kondycję. Dla kobiet ta partia mięśni jest szczególnie istotna. Służą one do podtrzymywania wszystkich narządów wewnętrznych w miednicy, w związku z czym mają sporą odpowiedzialność na sobie i warto zadbać o to, żeby były one jak najdłużej, w jak najlepszej formie. Właśnie do tego służą kuleczki. Większość kuleczek, które zaprezentuję w dzisiejszym filmiku, będą to kuleczki typu biofeedback. Kuleczki typu biofeedback charakteryzują się tym, że są po prostu taką grzechotką. Wewnątrz tej powłoki silikonowej znajduje się mniejsza, cięższa kuleczka, która podczas kiedy wykonujemy normalne, codzienne czynności, jak pójście na spacer z psem, na zakupy, odprowadzenie dziecka do szkoły, czy po prostu spacer do pracy, obija się po prostu o ścianki tej większej kuleczki, próbując ją wyciągnąć z pochwy. Natomiast nasze mięśnie automatycznie, bez udziału naszej świadomości, próbują temu zapobiec, wykonując skurcz. I dzięki serii takich skurczów my bez żadnego udziału, bez żadnego wysiłku ćwiczymy mięśnie. Kuleczki, które zasługują na szczególne polecenie, to nasze firmowe kuleczki Erotic Med, zaprojektowane i wyprodukowane przez magister Justynę Płonkę, która na uwadze ma nie tylko komfort ich użytkowania, ale również ich bezpieczeństwo dla ciała. Zestaw kuleczek składa się z dwóch takich białych stelaży. Służą one do umieszczania w nich odważników, obciążników, które mają różną gramaturę. W zestawie znajdujemy cztery różne kuleczki o różnej gramaturze. Dwie z nich mają po 30 gram i dwie kolejne po 40 gram. Zaczynamy od pierwszego etapu. Jest to pojedyncza kuleczka, którą umieszczamy właśnie w takim stelażu białym. Umieszczenie tej kuleczki jest oczywiście proste, nie nastręcza żadnych trudności. Jeden ruch i ta kuleczka jest już wewnątrz. Zaczynamy od kuleczki 30-gramowej i zaczynamy ćwiczenia właśnie z tą kuleczką. Zaczynamy od około 15 minut dziennie. Kiedy nosimy tą kuleczkę przez jakiś czas, załóżmy tydzień, 2 tygodnie, to zależy od indywidualnych predyspozycji organizmu. Czujemy, że ta kuleczka już przestaje być dla nas wyzwaniem, przechodzimy do cięższej kuleczki, a następnie do stelażu podwójnego i tutaj montujemy najpierw obciążniki po 30 gram, potem jedną z kuleczek zamieniamy na 40-gramową kuleczkę, a następnie tą pozostałą 30-gramową również zamieniamy na tą cięższą.
Ten zestaw zakłada wiele etapów, natomiast jest on właśnie w ten sposób przygotowany właśnie po to, aby te przejścia były jak najłagodniejsze, jak najbardziej nieinwazyjne dla mięśni, aby zapobiegały przetrenowaniu i aby były jak najbezpieczniejsze dla użytkowniczki. Kolejnym zestawem, który bardzo często rekomendujemy Wam w naszym salonie, jest ten zestaw treningowy. Składa się on z trzech kuleczek, dwie z nich są podwójne, każda z nich jest kuleczką typu biofeedback, czyli każda ma w środku właśnie taką grzechoczącą kuleczkę. To jest etap pierwszy. Ta kuleczka jest relatywnie lekka, ale jest dość szeroka. Ma około 3 cm i stosunkowo łatwo jest ją utrzymać wewnątrz pochwy. Następnym etapem jest kuleczka, która jest nieco węższa i troszeczkę cięższa. I tutaj już nieco trudniej jest ją utrzymać w środku. Ostatnim etapem ćwiczeń z kuleczkami jest ten etap, gdzie kuleczka jest nie tylko dużo cięższa, ale również jest mniejsza. I to jest taki fakt, który zasługuje na uwagę, ponieważ już od tego momentu, kiedy zaczęliśmy ćwiczenia z tą kuleczką, zakładamy, że nasze mięśnie będą w dużo lepszej formie, aby mogły utrzymać kuleczkę, która nie tylko jest ciężka, ale również jest mniejsza, ma mniejszą powierzchnię. Często pytacie nas, czy możecie kupować kuleczki nie w zestawach, a pojedynczo. Jasne, mamy takie kuleczki i jedną z nich jest na przykład ta. Prezentowałam ją już wcześniej. To jest bardzo fajna kuleczka, która ma postać kwiatuszka, więc nie tylko jest funkcjonalna, ale również pięknie wygląda. Natomiast czy to ma sens? Nie polecałabym, dlatego że często panie, które kupują zestaw kuleczek, dochodzą do wniosku, że ten pierwszy etap na przykład jest im zupełnie zbędny i od razu przechodzą do etapu drugiego z cięższą kuleczką. Zresztą same etapy ćwiczeń są relatywnie krótkie, więc jeżeli jesteśmy systematyczne, jeżeli ćwiczymy z tymi kuleczkami regularnie, to bardzo szybko przechodzimy te etapy. I jako ciekawostka pokażę Państwu jeszcze inny typ kuleczek. Tutaj mamy kuleczkę, która nie jest kuleczką typu biofeedback, jest to ciężka kuleczka, one są wykonane z metalu, podwójna kuleczka połączona silikonowym sznurem. Te kuleczki można ich używać również jako kuleczek do ćwiczeń, natomiast wymagają one świadomej pracy mięśni, więc po prostu musimy na nich zaciskać te mięśnie, wykonując odpowiednią ilość powtórzeń. Tak jak na siłowni przy użyciu jakichkolwiek narzędzi treningowych, tak również tutaj musimy zadedykować czas do wykonania tych ćwiczeń i odpowiednie do nich warunki. Tych kuleczek nie poleciłabym na pewno osobie początkującej. Uważam, że są one zbyt ciężkie i też wymagają odpowiedniej pracy, świadomego zaciskania mięśni na tych kuleczkach. Także myślę, że o wiele prostsze będzie po prostu używanie kuleczek typu biofeedback, które większość pracy wykonują jakby za siebie same.
Dziękuję Państwu za dzisiaj, za to, że zechcieli Państwo dotrzymać mi towarzystwa, posłuchać moich opowieści o kuleczkach do ćwiczeń mięśni Kegla. Mam nadzieję, że udało mi się przekazać kilka wartościowych, cennych informacji, które mogą się okazać przydatne. Jeżeli jakieś pytania się pojawiają, to oczywiście ja i cała reszta załogi Erotic Med jest do Państwa dyspozycji. Jeżeli chodzi o filmiki, wiem, że mają one jeszcze sporo niedociągnięć, natomiast jesteśmy na etapie, na którym jeszcze się uczymy i mamy nadzieję, że każdy z tych filmików będzie troszeczkę lepszy od poprzedniego i będzie wnosić coś więcej niż właśnie poprzedni. Jeżeli chodzi o samą tematykę filmików, to zawsze jesteśmy do dyspozycji. Chętnie odpowiadamy na wszystkie pytania, można się z nami kontaktować nie tylko bezpośrednio przychodząc do naszego salonu, ale również telefonicznie, przez wszystkie komunikatory, mailowo, SMS-owo, jaka tylko forma Państwu odpowiada, taka jest u nas mile widziana. Zapraszamy serdecznie i do oglądania naszych przyszłych filmików i do śledzenia naszego bloga. Mam nadzieję, że mile spędzili Państwo czas. Pozdrawiam serdecznie i życzę miłego wieczoru.